Cześć widzowie, z tej strony Jacek. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy książkę Znak Ateny. Pozwólcie, że będę ją miał tak, bo już ją oddałem do biblioteki. Jest to trzeci tom z tej serii. Dom Hadesa powinien również dzisiaj lub jutro wlecieć. To przeczytam Wam tak. Annabeth jest przerażona. Właśnie gdy ma się znowu spotkać z Persim po 6 miesiącach rozłąki, na którą skazała ich Hera, obóz Jupitera szykuje się do wojny. Kiedy dziewczyna i jej przyjaciele Jason, Piper i Leo przylatują tam na pokładzie Argo 2, rzymscy półbogowie sądzą, że to inwazja. Grecki okręt wojenny, fantastyczne dzieło Leo, z miotającymi ogień spiżowym smokiem na dziobie, odbierają jako zagrożenie. Annabeth ma nadzieję, że kiedy Rzymianie zobaczą na pokładzie Jasona swojego predatora, przekonają się, że goście z obozu herosów przybywają z pokojową misją. To nie jest jedyny powód jej lęku. Annabeth ma w kieszeni dar od matki, który otrzymała za żądaniem: idź za znakiem Ateny, pomści mnie. Dziewczyna i tak już dźwiga ciężar przepowiedni, według której siedmiorga półbogów ma wyruszyć na poszukiwania wrót śmierci, aby je zamknąć i udaremnić powrót potworów na świat. Czego jeszcze chce od niej Atena? Annabeth najbardziej boi się jednak tego, że Percy mógł się zmienić. Może przyjął już rzymskie poglądy i obyczaje, może nie są mu już potrzebni dawni greccy przyjaciele. W każdym razie konflikt stanie po stronie Rzymian. Jako córka bogini wojny i mądrości Annabeth jest urodzoną przywódczynią, ale nie chce się już nigdy rozstawać z ukochanym Persim, synem boga morza. Pełna niesamowita przygód wyprawa z Ameryki do Rzymu, gdzie czekają na młodych herosów zaskakujące odkrycia, niespodziewane wybory i straszliwe zagrożenie. Od powodzenia ich misji zależy los całego świata. Wejdź z nimi na pokład Argo 2, jeśli masz odwagę. Jest to, widzowie, trzecia część tej serii. Oczywiście serdecznie zachęcam do czytania, jest bardzo ciekawa. Końcówka będzie bardzo dramatyczna, jak i również początek w domu Hadesa również będzie bardzo dramatyczny, jak to zawsze, także jeszcze poleciłam tą książkę pani Marta, której bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam Was do oglądania innych odcinków z serii, na przykład naprawa różnych klubów w EA Sports 24. Dziękuję Wam za oglądanie i cześć.